Siemano ludziska, z tej strony Szprytny i witam w kolejnym odcinku Wypakowanych, sezon drugi. Oto mój rywal numer 1 w tym odcinku. Bilans całkiem przyzwoity, jeśli chodzi o mój zespół, 31 wygranych, 5 remisów, no i liczę na to, że po tym spotkaniu ten rezultat będzie o niebo lepszy. Jeśli chodzi o spotkanie, no tutaj masa niewykorzystanych sytuacji z mojej strony, ale i również mój bramkarz ratuje mi tyłek przed utratą gola. Niestety, co się odwlecze, to nie uciecze. 17 minuta tego meczu, rzut rożny i najmniejszy z rywali Immobile zdobywa gola z główki. Logika EA. 34 minuta i Brown remisuje, a właściwie doprowadza do remisu w tym meczu. Mamy wynik 1-1, mocny strzał, no i Weidenfeller bez szans musiał skapitulować. Genialne podanie swoją drogą od kolegi z zespołu. No i akcja, która całkiem dobrze nam się udała. No przede wszystkim udało nam się ją wykończyć, bo jeśli chodzi o wykończenie, no to jeszcze szwankuje, musi być znacznie lepsze. No i w drugiej połowie wychodzimy obronną ręką z całej tej sytuacji. 51 minuta i Diouf zdobywa gola na 2-1, ale to pewnie jeszcze nie koniec emocji w tym spotkaniu, bo jak sami widzieliście, rywal miał sporo strzałów i sporo szczęścia. 58 minuta i Depay zdobywa gola na 2-2, bramka wyrównująca. I kolejna bramka zdobyta przez mojego przeciwnika po chyba błędzie moich obrońców. Pewnie i tak bramki nie zobaczymy, chociaż jak widzicie mogliśmy zobaczyć strzał Depaya. Ten otrzymał piłkę od kolegi z drużyny, no i moi obrońcy po prostu minęli się z piłką. Zamiast przeciąć to podanie, ewentualnie starać się odebrać piłkę rywalowi. Podolski próbował jeszcze szczęścia w końcówce, ale zabrakło nam tego, co ostatnio w poprzednim odcinku było dla nas ogromnym znaczeniem, czyli właśnie szczęścia. 12 punktów na naszym koncie, nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Brazylijski skład to rywal, który Brazilian Power będzie starał się pokrzyżować nam plany w celu zdobycia kolejnych 3 punktów. My natomiast w 10 minucie ten nikczemny plan przeciwnika obalamy, zdobywając gola na 1-0 i teraz on musi odrabiać straty, on musi walczyć o to, by doprowadzić do remisu. Ja oczywiście postaram się na to nie pozwolić swoją drogą. Dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie wskazówki, za również wasze łapki w górę, bo to jak zawsze mnie motywuje. No a co do tego, bym pokazywał mój skład, jak on się prezentuje po spotkaniach i tak dalej, no powiem wam, że on się w ogóle nie zmienia, a jeżeli cokolwiek w składzie zmieniam, to oczywiście od razu to, co dzieje się w moim składzie, wam prezentuję. 36 minuta, kolejna bramka napastnika z naszego angielskiego składu. Diouf zdobywa gola i znów, jak to było w poprzednim meczu, wychodzimy na prowadzenie 2-1.
Czy jednak zwycięstwo to będzie nam odebrane? No, śledźcie losy tego meczu do końca, to się dowiecie się właśnie już teraz, że wygrywamy jedną bramką, a to oznacza srebrną paczkę rozszerzoną, tylko na tyle było nas stać w tym spotkaniu. No, liczę na więcej paczek, liczę na grad paczek, aby można było trafić kogoś dobrego, aby jakiś dobry zawodnik wzmocnił nasz skład angielski albo hiszpański, czy też francuski, bo te składy są najbliżej utworzenia w 100%. Brakuje nam tylko i wyłącznie kilku zawodników, by uzupełnić te jedenastki, ale zobaczymy, miejmy nadzieję, że po otworzonych paczkach, które no, muszą prędzej czy później do nas trafić, dają nam jakieś wzmocnienia. 13 punktów, także wcześniej chyba mieliśmy, tak, mieliśmy ich 12 przecież. Paczka srebrna rozszerzona, w paczce tej trafiamy całkiem przyzwoitego napastnika z Ligi Hiszpańskiej, Liga BBVA. Tempo to chyba największa zaleta tego zawodnika. No i oto mój skład Ligi Hiszpańskiej. Brakuje nam prawego pomocnika, mamy w tym miejscu lewego skrzydłowego, który ma tylko i wyłącznie jeden zgrania, także nie wygląda to zbyt dobrze. No ale reszta zespołu całkiem przyzwoicie się prezentuje. Ponadto mamy jeszcze na ławce rezerwowych Gerarda Piqué. No i on ustąpił na chwilę obecną miejsca Godinowi. Mecz trzeci i zarazem ostatni w tym meczu przeciwko Neymarowi, Oskarowi, Hulkowi, Bernardowi. No nie odbył się z tego powodu, że po prostu nas rozłączyło, zanim mecz się rozpoczął, albo po prostu przeciwnik wyszedł ze spotkania, albo no nie wiem, EA zawaliło sprawę. Dlatego mamy innego rywala, który ma mało zgrania, ale ma naprawdę świetnych graczy. 29 minuta i to się potwierdza. Jego drogi skład kontra mój, no i zgranie, jak sami widzicie, w tej grze aż takiego znaczenia nie ma. Sergio Ramos po dośrodkowaniu z rzutu rożnego, no po prostu zachowuje się genialnie w polu karnym, moim polu karnym i pakuje piłkę do siatki. 1-0 dla rywala. Cracovia kontra FC Dopalacze. Byłem zły, bo miałem tutaj w tym spotkaniu naprawdę dużo sytuacji, które powinienem był wykorzystać, no ale nie było mi to dane w pierwszych 45 minutach. Być może zmieni się to w drugiej odsłonie tego meczu, na którą Was zapraszam jeszcze przedtem. Statystyki, które są no bardzo podobne, choć na korzyść rywala. Niestety w 64 minucie dla rywala, rzecz jasna niestety, bramka dla nas i to jest gol na 1-1, debiutancki gol Jonathana Pereiry, zwanego przez Szpakowskiego Johnem. Tak właśnie komentuje tego zawodnika najlepszy polski komentator. Oczywiście to był sarkazm, chociaż ta akcja całkiem udana. No i w 84 minucie nasz lewy pomocnik Christian Rodriguez zdobywa gola na 2-1, ale czy to wystarczy, aby wywieźć 3 punkty z tego meczu i łącznie mieć ich w sezonie już 16?
Zobaczymy, Neuer kapituluje po raz drugi. No i musiał on pogodzić się z porażką swojego zespołu. 1-2 dla nas, 16 punktów na naszym koncie. Oznacza to również jedną srebrną paczkę rozszerzoną. No w tym odcinku paczkami was mogę to tak ująć, nie rozpieściłem, no ale miejmy nadzieję, że w kolejnych odcinkach będą znacznie większe wygrane, a co się z tym wiąże, będzie jak najwięcej złotych paczek rozszerzonych w paczce srebrnej. No nie spodziewałem się nikogo dobrego i moje obawy, czy też moje myśli się potwierdziły. Nie trafiamy nic ciekawego. Ja dziękuję Wam za obejrzenie materiału, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zapraszam również na mojego Facebooka, gdzie informuję Was o tym, co się dzieje na moim kanale, oczywiście o tym, co się dzieje również u mnie. Trzymajcie się i cześć!